Coś, co w głowie się nie mieści. Tak rozpoczął swoje oświadczenie Mateusz Morawiecki, stając dzisiaj w Suwałkach przed kamerami lokalnych mediów oraz ogólnopolskich stacji.
Marszałek wysyła pismo do prezydenta Suwałk, w którym tak naprawdę ukryty jest zawoalowany szantaż. Szantaż polegający na tym: albo będziecie przyjmować imigrantów tutaj do Suwałk, do Centrum Integracji, albo nie będziecie dostawać środków. No jak wam się to, szanowni państwo, podoba? Jak wam się to, mieszkańcy Suwałk, jak wam się to, Polacy, podoba?
Słowa te padły, choć kilka tygodni temu prezydent Suwałk zaprzeczył tezie, jakoby czuł się przez marszałka województwa podlaskiego szantażowany wstrzymaniem środków europejskich, jeśli odmówi przyjęcia imigrantów do miasta. By jednoznacznie ustalić, gdzie leży prawda znajdująca potwierdzenie w dokumentach, sięgnęliśmy do źródeł. W piśmie marszałka województwa podlaskiego nie znaleźliśmy deklaracji czy groźby mówiącej o wstrzymaniu środków. Łukasz Prokorym, reagując na stanowisko radnych, przesłał do prezydenta Suwałk pismo, w którym czytamy. Zwracam uwagę i przypominam, że w perspektywie 2021-2027 przy realizacji programów i projektów dofinansowanych ze środków Unii Europejskiej szczególnej weryfikacji podlegają zasady horyzontalne wynikające z przepisów unijnych. Jedną z nich jest zasada zapobiegania wszelkiej dyskryminacji ze względu na płeć, rasę lub pochodzenie etniczne, religię lub światopogląd, niepełnosprawność, wiek lub orientację seksualną podczas przygotowywania, wdrażania, monitorowania sprawozdawczości i ewaluacji programów. W przypadku, gdy beneficjentem jest jednostka samorządu terytorialnego lub podmiot przez nią kontrolowany lub od niej zależny, która podjęła jakiekolwiek działania dyskryminujące, sprzeczne z zasadami, o których mowa w artykule, wsparcie w ramach polityki spójności nie może być udzielone. Wskazane rozporządzenie datowane jest na dzień 24 czerwca 2021 roku i mówi dokładnie to, co napisał w piśmie marszałek Prokorym. Odpowiadając na otrzymaną korespondencję, włodarz Suwałk podkreśla, że w mieście, które od 3 lat realizuje działalność punktu pomocy i informacji cudzoziemców oraz przyjmuje repatriantów, chociażby z Kazachstanu, nie może być mowy o dyskryminacji. Jednocześnie prezydent Renkiewicz wskazuje, że przypuszczając istniejący związek korespondencji marszałka ze stanowiskiem radnych i mając na uwadze fakt, że mieszkańcy boją się nielegalnych migrantów, uznać trzeba, że należy prowadzić działania informacyjne, które umożliwią mieszkańcom Suwałk zrozumienie sytuacji. Z wypowiedzi polityków Prawa i Sprawiedliwości wynikało jednak jednoznacznie, że za najgroźniejszych uważają przybyszy z Afryki Północnej. To w większości muzułmanie.
Czy Państwa wątpliwości dotyczą tylko i wyłącznie migrantów z północnej Afryki, muzułmanów, wyznawców religii islamskich, czy również innych cudzoziemców?
Nie, oczywiście to jest pewna kwintesencja nielegalnej imigracji, której konsekwencje widzimy na przedmieściach Göteborgu, Malmö, Sztokholmu, Paryża, Marsylii, Nicei. Widzimy, że zwykle niestety mamy do czynienia z bardzo agresywnymi, młodymi, muzułmańskimi, nielegalnymi migrantami. Ale to nie jest jedyny kwantyfikator, to nie jest jedyna definicja. My chcemy, żeby Polska miała swoją tożsamość, zachowała swoją kulturę, żeby jeśli przyjmuje tutaj kogokolwiek, to żeby ci, których przyjmujemy, w pełni byli zintegrowani z Polską, żeby byli Polakami, już najlepiej w pierwszym pokoleniu, żeby nie tylko mówili po polsku, myśleli po polsku, byli polskimi patriotami, tak jak to się działo w pierwszej Rzeczypospolitej.
Tylko czy takim migrantom potrzebna jest integracja? Tych warunków nie spełniali nawet przybysze z płonącej od bomb i zalanej krwią Ukrainy. Wszak po polsku nie myśleli i nie mówili, a niewielu z nich było Polakami w pierwszym pokoleniu. Co z nimi?
Jak będą chcieli wrócić, to oczywiście niech wracają do swojej ojczyzny, przecież są tutaj czasowo. Mam nadzieję, że będą mogli wrócić i tam odbudowywać Ukrainę, która będzie buforem, będzie, że tak powiem, bastionem broniącym wschodniej flanki NATO, poza NATO, przed agresywną postawą Rosji.
Jeśli jednak zechcą pozostać.
Jeśli zatem jednak ktoś będzie chciał zostać tutaj i będzie oceniany we właściwy sposób jako dobry, że tak powiem, członek lokalnej społeczności i będzie się integrował z Polską, będzie wspierał polskość, to jak najbardziej również taki mechanizm powinien być możliwy. W przypadku muzułmanów jest to dużo, dużo trudniejsze i dlatego wolę dmuchać na zimne.
Pozostała część konferencji prasowej polityków poświęcona była sprawom wyborczym, przede wszystkim recenzji dotychczasowych działań kandydatów na prezydenta RP Karola Nawrockiego i Rafała Trzaskowskiego.